Jestem u siebie na balkonie i zauważyłam, że jedna z roślinek mi zaczyna kwitnąć. Szczerze mówiąc, nie wiem, co to za roślinka, bo nie zdążyłam jej sobie podpisać, ale zobaczcie. Tutaj już coś jest takiego pięknego, pnącego się w górę. A tu zobaczcie, jak roślinki się dopiero wydobywają z ziemi. Tutaj jest już tak połowicznie, jeszcze jest część w dole, część jest wyprostowana, a tutaj jeszcze swoje główki, możemy powiedzieć, mają przykryte ziemią. Zobaczcie tutaj. Tutaj są jeszcze tak zupełnie schowane. I te małe tutaj roślinki będą wyglądać jak ta duża. Ciekawe, co wyjdzie z tej doniczki.